No to jak tak, to... To gramy, szanowni państwo, gramy w tak zwany komputer. Dobra. Yy... Dobra. Uwielbiam tę dyskusję i te teksty Ksaveriusza. No nie, no Ksaveriusz impostor, Dona. Ksaveriusz jest totalnym impostorem, nie? W ogóle pozdrawiam wszystkich, którzy siedzą tu na live'ie, bo... <laughs> bo siedzicie cicho, ale widzę, że oglądacie, także... Także pozdro dla was. Dobra, escape. Oxygen. Dobra, jakiś, jakiś nubek jest impostorem. To jest łatwe. Aha, z drugiej strony to kto? Dobra. Dobra. I lecimy do elektryczka. Nie lecimy do elektryczka. Dobra, już.
Ja się tylko chciałem zapytać, czy Rabo był w adminie?
Nie.
Dobrze, w takim razie Rabo zwentował, ponieważ byłem na kamerach i obserwowałem cały czas to przejście, gdy Rabo wszedł.
Jaki on jest spocony, nie?
Rabo już stamtąd nie wyszedł, a ponieważ go nie było w adminie i strasznie długo tam nic się nie robił O dwa, to pomyślałem, że oho, Rabo zwentował, dlatego ja uważam, że Rabo zwentował.
Ksaveriusz, idź pod prysznic.
Jak dla mnie to Ksaveriusz.
Dobrze, yy, powiem tak, Ksaveriusz nie, on jest spocony, ale po prostu yy, ja mam pytanie jedno, bo <laughs> wy tak trolujecie tę gierkę, że to jest aż, aż beka. Yy, yy, pytanie mam do Kaszkieta. Powiedz mi, Kaszkiet, gdzie ty byłeś?
Ja byłem w adminie, y, nie.
Ale czekaj, czekaj, czekaj. Wytłumacz się z tego, co powiedział Ksaveriusz. Jak się obronisz?
Do, dobrze, obronię się tak, że byłem w adminie.
N- Nie wal na oś...
I on...
Byłeś.
No.
Weszłeś tam i stamtąd nie wyszłeś, jest tylko jedna droga wyjścia z admina.
Byłeś czy nie byłeś? Ej, przed chwilą powiedziałeś, że nie było mnie w adminie.
Dlatego ja uważam, że to jest Rabo, ponieważ Rabo nie mógł w inny sposób opuścić admina. Ja głosuję na Raba i
Panowie, nie wierzcie mi na słowo, okej? Ponieważ ja
Dobrze.
gwarantuję wam, że to jest Rabo.
byłem tylko...
Daję wam moje słowo, że to, to jest Rabo, chyba że Kaszkiet kłamie i Rabo wpisywał yy, O dwa w adminie, tylko
Posłuchaj,
Ale nie, stop,
strasznie długo.
Ksaveriusz, ja byłem w adminie, ale widziałem tylko pierwszą połowę.
stop, nie, ważne.
Równie dobrze Rabo mógł być na samym końcu admina.
Ważne. Ważne. To znaczy powiem tak, Peter, nie wiem dlaczego zagłosowałeś, bo posłuchajcie. To było tak. Wbiegłem do admina, był tam ktoś, nie pamiętam kto, do tego pytałem, czy to był Kaszkiet, czy to był tam Kaszkiet. Ksaveriusz na początku spytał, czy Rabo był w adminie. Kaszkiet powiedział nie. A teraz Kaszkiet mówi, że był Rabo w adminie, tylko nie wie, czy wybiegał. O co tu chodzi? Więc ja wam powiem, co było.
Dobra.
Wbiegłem... Nie, ja, ja chcę teraz powiedzieć, bo ty już tak namieszałeś, że mnie wywalicie pewnie teraz. Yy, byłem w adminie, pobiegłem teraz do elektryka przez storage i wybiegłem normalnie dołem, więc ty albo jesteś ślepy, albo trolujesz, albo jesteś impostorem. Więc ja jestem niewinny.
Nie, Rabo, ty jesteś impostorem, ponieważ nie mogłeś tak zrobić, ponieważ ja specjalnie obserwowałem to miejsce. Nie mogłeś wylecieć z, admi z admina.
Dobrze, czyli, czyli słuchajcie, czyli ja albo jestem ja impostorem, albo Ksaveriusz jest y, bałwanem do kwadratu, tak? Bo, bo patrzył i nie zauważył. No tak? Pamiętajcie o tym.
Obstałem to drugie.
Pamiętajcie o tym, jak, że są tylko dwie opcje, okej? Jak będziecie mnie wywoływać.
Dobrze, dobrze.
Znaczy jest jeszcze trzecia opcja,
Jak dla mnie to
Nie wiem.
że ja jestem bałwanem do kwadratu, a Kaszkiet jest
Ksaveriusz.
Ja skipuję.
kłamcą, ale nie, bo czemu ty, jeśli, bo ty,
Ja skipuję.
Ja już dawno temu skipnąłem.
ty, ty byś musiał wyłączyć O dwa, ty nie wyłączałeś O dwa do tego.
Wyłączyłem o dwa. Wyłączyłem o dwa. Kod był dwa dwa zero osiem pięć.
Tak.
W takim razie kaszkiet. W takim razie kaszkiet kłamie.
Nie, a, teraz kaszkiet.
Mówię, że ja byłem w pierwszej połowie o, admina.
Przepraszam.
Ksaveriusz, ty jesteś za bardzo spocony. Jakby wywalmy jego, żeby nam nie psuł gry. po
Ja, ja
Ej, dobry pomysł, ja na Ksaveriusza.
Ja i tak kończę po tej rundzie.
On jest zbyt spocony.
Mówię, to Ksaveriusz.
Ej, kto, szybko, szybko, kto robił drugi o dwa?
Ja zrobiłem i było nas trzy osoby.
Tam trzy osoby były.
Tak.
Potwierdza ktoś mój kod?
Żółty i ktoś jeszcze.
Ja nie robiłem kodu, bo robili wszyscy zadania i ja już, znaczy no.
Dobra. Ej, zobaczcie, jaki Ksaveriusz to jest troll, nie?
Nie no.
Jaki to jest troll? E, <laughs> Luna już się śmieje. E, lubisz live? No i fajnie. Ale, ale skuma, widzisz to? No przecież to jest niemożliwe. Chłop jest pewny na sto procent, nie? Na sto procent był pewny, że nie miałem jak wyjść z admina, bo on patrzy w kamery. No jaki to jest kasztan? <laughs> Jaki to jest kasztan? Ja nie mogę z nim, nie? Ja nie mogę z nim po prostu. To jest niemożliwe, co chłop tu odwali. <laughs> Nie mogę z tym człowiekiem. No co za troll. Ja to z tego muszę zrobić film na RaboTV, bo to jest za dobre. Ale powiedziałem, albo ja jestem impostorem, albo on jest bałwanem do kwadratu. <laughs> Także przynajmniej już wiemy, jaka jest prawda. Nie, nie mogę z nim, nie? Co chłop odwalił w tym momencie? To jest niesamowite.
E, ale Rabo, cały, całą arenę mnie gonił kaszkiet i Peter to potwierdzi, że ja cały czas uciekałem przed kaszkietem i w ogóle kaszkiet skłamał, bo, bo ja sprawdziłem tam w środku areny i wchodząc do admina musiał cię widzieć przy O dwa, ale okej, ale ponieważ kaszkiet cały czas za mną latał, mogę stwierdzić, że to nie on zabił Goody'ego. I
Halo, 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 mogę teraz też coś?
Dobrze, Franixa posłuchajmy.
Ja nie mogę tego stwierdzić, co tobie, Ksaveriusz. Kiedy e, emergency się włączyło, nagle musiałem cię opuścić i cię opuściłem.
Sabotaż, sabotaż to jest, panowie.
Two hours later.
Franix, zgłosiłeś ciało. Gdzie było ciało w ogóle?
Ciało jest w R, E, E, kuźwa, electrical.
Elektryku?
O.
to Peter,
Elektryku.
Tak, tak, elektryk.
Peter wchodził do elektryka, widź.
Ksaveriusz jest tak spocony, że już naciśnie zanim posłucha nawet odpowiedzi.
Nie ja.
Yy.
Nie wiem, czy ktoś w ogóle był w elektryku, bo jak już wbiłem, to tam nikogo nie było chyba.
Kaszkieta, kaszkiet clearuje siebie, Ariana clearuje Azmadana, Azmadan, y, Ariana H, więc to musi być ktoś z dwójki Rabo Franix.
A co, a co ze mną, Ksaveriusz? Przecież ja jestem sto procent impostorem.
E,
Zapomniałeś już?
Y, no, y,
Ja, ja
No dobra.
Nie.
skipnąłem, bo ja nie mam żadnych dowodów.
Dobra, luz.
To chyba nie to.
Peter. Jeśli nie Peter, to albo Ksaveriusz dwieście I Q, albo Franix, albo Kaszkiet.
Pomścicie mnie!
<laughs>
No dobra, czyli spoceniec. Okej.
tak, ciało Arianaka znalazłem przy, przy tych takich kręcących się kółkach w elektryku. Chciałbym sklirować Azmadana. Chciałbym sklirować Azmadana.
A few moments later.
Byłem w reaktorze.
To podejrzany jest ktoś z dwójki Franix Azmadan. Ponieważ minęliśmy się przy nawigacji, gdzie pobiegłem z security, pobiegłem górą, ponieważ Rabo uciekał z security i chciałem sprawdzić, czy tam kogoś nie zabił. I w
Nie
Ja byłem przez
tej arenie
byłem w
Arianaka clearowany.
widziałem kaszkieta.
security. Nie byłem w security. Jakiś amator. Jakiś amator.
Dobra, ja, ja myślę, że Franix. Franix się zastanawiał mocno. Eee, Franix się zastanawiał mocno. Yy, gdzie ja jestem? Bo czekajcie, muszę zobaczyć. Dobra, nie grupujemy się. Była zasada, że się nie grupujemy. Bardzo słaby call z reaktorem, bo jesteśmy tu przecież. To, to wiadomo, że no, słaby call. To Franix nie ogarnia chyba, że my jesteśmy trójkę. Ciężko to będzie gra. Franix musi zabić. Ja myślę, ja jestem na dziewięćdziesiąt procent pewny, że to Franix. Yy, I na dziesięć procent, że to Azmodan. To raczej nie jest Kaszkiet. Teraz troluję Kaszkieta, że to ja jestem, nie? <laughs> On jest pewny, że to jestem ja. Dobra, idę sobie w drugą stronę. On zgłosi teraz przycisk spocony, że to ja jestem.
I to będzie Rabo, to Rabo nas rozgrywa dwieście pięćdziesiąt I Q.
Franik dał na siebie.
A, mam was, haha. Mam was. Żartuję, nie mam was.
Nie, to był Franix.
To robimy jeszcze szybką rundę, czy już można iść?
Ty możesz iść. Yy... Ej, fajnie, dobrze, że to się udało. Ja tam zwarzywiłem trochę, ale dobra. Strasznie jestem zestresowany. Ej, Light, Light to nie wiem, ej, Light to się nie odezwała chyba w ogóle. Co jest grane? Light to jest tak milcząca w tej grze. Uwaga, impostor będzie zabijał. Anonus Azmodan. Ktoś tu biegnie. No i zapomniałem powiedzieć, żeby mnie nie, nie zabijali w pierwszej rundzie. Kurde. Dobrze. Arienak. Kaszkiet. Dobra, kabelki robimy. Telewizorek. A, dobra. Zaraz, kto zginął?
Gdzie?
O.
Ciało w elektryku.
Y, dokładnie.
Stwierdzam.
Ej.
E, tam jak się wchodzi i naprawiamy światełka, to ja w przejściu.
Mam pytanie do Azmadana i do osoby, która była z nim, bo ogólnie Azmadan się, się, e, się sklirował, bo się skanował.
Dobrze.
Czy Franix nie był czasem z nami w labie?
E, ja chyba w labie Anonusa widziałem przed chwilą.
W
Gdzieś tam na
Tak.
Tak, ja byłem w labie.
wejściu jak chodzi.
Ja byłem w labie.
I Franix też był. Oni razem odeszli z laba. To, to mógł być self-report, bo ogólnie Franix i Anonus razem odchodzili z, z laba i mogli pójść do elektryka.
Czekaj, Franix z kim?
Mm, jeśli mogę.
Czekaj.
Jeśli mogę, to yy, Fra- yy, Ksaveriusz, myślę, że możesz mieć rację. Właściwie sam chciałem to powiedzieć. Yy, sytuacja wyglądała tak. Na kamerach widziałem Azmadana z Anonusem. I teraz to, że on się przyznał, że tam z nim był, no to w sumie nic nie znaczy, ale tu jakby ostatnio widziałem Azmadana z nim, to tylko to bardzo leciutko mówię o tym.
Azmadan się skanował.
Aha, to dobra, to okej, to, to clear, to spoko. E, natomiast ja byłem z Kaszkietem teraz. I ja go za... Y, to znaczy, y, ja byłem z Kaszkietem, <laughs> dobra, byłem z Kaszkietem i pobiegliśmy w dół.
E,
I Kaszkiet odbił w górę, a ja chwilę później odbiłem w górę i nagle słyszę, że Franix znalazł ciało. Więc albo zabójca, nie wiem, no to, to musiał być, no właśnie, więc to musiałeś po prostu wbić, go
bo właśnie kaszkieta, tak?
Nie, według mnie to był self.
zabić i self-report, nie?
Dobra, self.
Czasowo, czasowo by się zgadzało, że to ty jesteś zabójcą.
Jeszcze...
Czekaj, czyli że kto?
Tak.
Kto to jest w końcu?
Franix.
Franix, chyba self-reporta walnął.
A kto, a kto się skanował ze mną na starcie?
To ja? Hmm.
Ale czekajcie jeszcze moment. Chciałbym się zapytać Franixa, zanim zagłosujemy.
Nie, nie głosujmy. Jak jest... No właśnie.
Franix, jakie zadania robiłeś yy, w labie?
E, w labie to się skanowałem i tam termometr robiłem.
O to. No to ja potwierdzam.
Później podbiłem do elektryka, no i tam w przejściu właśnie było...
Czy Franix się skanował? Czy ktoś potwierdza to, że Franix się skanował?
Tak, skanował się.
Z Matim byłem, z Matim byłem.
Tak. I jeszcze chyba Goody przechodził obok.
Tak, widziałem, tak, no.
Tak, tak, tak.
Dobra, poczekajcie, to u, u,
Czy
I
ustalmy. Mati, czy mia- wchodziłeś na skana, czy tylko widziałeś, że tam tam stał?
tak. Ja, ja się skanowałem, Frank się skanował, Azmadan się skanował i Goody jeszcze widział.
Ale, ale słuchaj, ale wiesz o co chodzi? Wiesz, jak się sprawdza, czy ktoś skanuje?
Co? To to się sprawdza?
jest taka zielona
Tak!
No,
Sprawdza się?
poświata.
nie możesz wejść, jak ktoś się inny skanuje.
Jest to świata.
I y,
A.
Właśnie ja nie mogłem wejść.
sprawdza się tak, że klikasz w skana i wtedy masz waiting for, ktoś tam aż zakończy. I wtedy wiesz, że on skanuje, a nie fejkuje.
To ja nie wiem, ja zrobiłem skana i powiedziałem, że później się skanował.
Ale widziałeś?
No widziałem, to zielone widziałem.
Widziałeś to, żeby wokół Franixa była taka zielona poświata?
Tak. Tak.
A, dobra, my gramy na visualu.
No i
No.
No to...
Azmadan się skanował i Goody przychodził jeszcze obok.
Tak.
A Franix się skanował?
No tak, ja przechodziłem, tak.
Czy widziałeś, że Franix się skanował?
Az... Frani... Ja widziałem, że Franix i Azmadan i Az... Franix widział jak ja.
Ja widziałem tam dwóch, tylko nie wiem, który to był który, który na którego czekał, ale Franix też chyba.
Ej, dobra. To ja bym skipował.
Dobra, to wychodzi na to, uwaga, jedyne trzy osoby, jedyne trzy osoby, które y, się tam nie, nie były w tym kotle, to jest Light, Mati i Arianak, ale Franix też sus, bo czasowo wychodziłoby, że self.
I Goody jeszcze widział.
Pamiętajmy.
Jezu, Light.
To jest dał randomowo na rabo?
Według mnie to jest Light i Arienak. To jest Light i
No a Light już na mnie głosuje,
Dobra.
Arienak, bo Mati był z nami tam.
więc...
Light i Arienak jako jedyni by, są ogólnie po, poza tym. Ewentualnie jeszcze Rabo, bo jeszcze Rabo może być.
Legenda głosi, że Light powie kiedyś słowo w tej grze. Aha, dobra, idę zapalić od razu. To Mati, Franix. Z Franixem to bym nie chciał raczej iść. Bo Syfi. Pyk, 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 pyk. O nie, kołowrotki! Najgorsze zadanie. Mati jest, dobra, Matiemu ufam. Mati sto procent się skanował. Co? Reaktor? Dobra, ryzykuję, że oni to zrobią, bo to szybciutko zrobię, już będę miał załatwione zadanko. O! Ktoś strzela, ktoś strzela, ktoś strzela, ktoś strzela. Dobra, tu jest... Zobaczmy, kto strzela. Nikt? Jak to jest możliwe? Dobra, pomarańczowy.
Okej.
O, fuck.
Dobra.
To Rabo jest.
Ciało w komunikacji.
Yy, dobrze. Dobrze, to skoro mam prawo głosu, to tak, po pierwsze ja jestem impostorem, bo Ksaveriusz nie żyje, a po drugie, no to wiadomo.
To wiadomo.
A nie, tak serio, to powiedzcie mi najpierw jedną rzecz, bo widać, jak ktoś strzela asteroidki, prawda?
Mhm.
Tylko powiedzcie mi, jaki, jakim cudem, ponieważ ja wszedłem tam teraz i tam nikogo nie ma, a te asteroidki strzelają.
Nie wiem.
Co?
To, no w sensie dziwne, ale dobra.
Duszek jakiś robi zadanie.
A, faktycznie mogło też tak być, dobra, okej.
A, a, no.
Okej, okej, dobra. No to, no to powiem wam, jak było, bo Franix pewnie już chce mi powiedzieć, że ja zabiłem, więc ja wyprzedzę.
Nie no, nie.
Nie, aha, no to, to dobra, tak czy siak wytłumaczę się, bo yy, szedłem od O dwa i między komsami a weaponsach, dosłownie w tym miejscu leży Light, niestety, zabita.
Światło zgasło.
Yy, I ja nie, nie zgłosiłem tego ciała, bo jeszcze poleciałem zobaczyć, kto się, kto się kampi na weaponsach, ale tam był duszek, więc nikogo nie znalazłem. Jak wybiegłem na Franixa, więc Franix teoretycznie mógłby powiedzieć, że to ja.
A czekaj, to...
Nie zaportowałem tego ciała od razu po prostu, nie? Ale dobra, nie ma nawet oskarżeń, to niepotrzebnie się tłumaczę. Natomiast Franix po raz... Znaczy, to ja nic nie mówię, ale Franix był przy killu, nie? Jakby był obok.
Ale cze- czekaj, czekaj, a gdzie w końcu było to ciało? Bo już się zgubiłem.
Między komsami a weaponsami.
A
Sam. To ja nawet nie byłem w tamtej części mapy.
To jest albo Goody, Arienak, albo Rabo. Bo inni co pozostali są na sto procent clear.
Znaczy Mati to... Ja clearuję Matiego też, bo był ze mną na najgorszym zadaniu na świecie i mógł mnie trzydzieści osiem razy zabić.
A ja clearuję Franixa Azmadena.
Czyli Goody Arienak. A mamy dwóch.
Albo Rabo.
Beka.
Znaczy Arienak bardzo dziwny movement robił przed zapaleniem się reaktora.
Beka.
Oj, bo ja na telefonie gram. Jeszcze ekran mam mokry.
No ale Arienak szedł przez chwilę ze mną yy, na Spacemanie w stronę reaktora. No to nie wiem, czy on też tam mógł być.
Znaczy jak jesteście we dwóch, to nie dziwne, że nie, nie zabiliście się nawzajem.
No tak.
<laughs>
Bardzo, bardzo to jest dziwne, nie?
A, od razu.
Znaczy, powiem wam tak, jest sześciu, to znaczy, że jak ogarną, to przegrywamy w tym momencie. Musimy kogoś wywalić albo przegrywamy.
Rabo nie zgłosił ciała, no sorry, ale to chyba trochę sus.
<laughs> Dobra. Dobra, to tej gry już chyba nie wygrasz, powiem ci. Niestety. <laughs> No. Przecież gdybym nie powiedział, że nie go zgłosiłem z ciała, wytrąciłem wam impostorze argumenty z rączek też na samym początku, widzisz? dwieście I Q.
I tak, i teraz jeszcze dwieście I Q chłop chce robić mnie, jak ja biegłem biedny przez Spacemana w ogóle na drugim końcu mapy i na pewno to byłem ja, tak, na pewno ja go zabiłem. Mówię ci, robiłem te czaszki, te liście, te dziwne zadania.
Dobrze, trzynaście sekund. Goody czy Arienak? Goody.
Rabo.
Dobra, przykro mi przyjacielu, ale
Rabo.
Rabo.
wypadasz z teleturnieju.
Wypalasz Rabo, ty.
<laughs> No, zobaczymy. Dwie osoby nie zagłosowały. No dobra. Dobra. Kto na mnie? Mati i Goody. Okej. Mati drugi jest. <laughs> Nie no. Ciekawe.
O, okej.
Aha.
Łatwo z tobą, gościu.
Czyli Arienak.
No i dobra.
<laughs> No łatwo z nim. No, dałbym mu wygrać, jakbym był martwy, to bym mu kibicował. A tak to nie ma sensu, nie? W sensie, no, muszę wygrać, nie? Ale dobrze, dobrze, nie, do, do, dobrze się próbował bronić. Ale no już... Nie wiem, dlaczego przycisku nikt nie zgłasza, nie? Ale dobra. Oho.
To już wiadomo.
No... Jakby Mati biegłeś ze mną, więc jakby to
Oho.
Tak.
jest oczywiste.
To chcesz coś powiedzieć? Ari...
I właśnie, Ariana, chcesz coś powiedzieć?
Arienak? Arienek?
Ja byłem przy laboratorium.
No tak, bo zabiłeś i poszedłeś do góry, to się zgadza. No dobra, no to Ariana, dobra próba i dobre memy, no ale nie tym razem.
Czekamy.
<laughs> No.
Spoko.
Dobra, już...
Jak tam u was dużo śniegu?
już, no.
Zabiliśmy nie tych, co trzeba, ale miałem zbyt dobrą okazję, żeby zabić Ksaveriusza w tym Spacemanie.
Nie no, jak, jak Ksaveriusz jest, to od razu się klika, wiesz, to już sam, sama myszka leci, nie? Na kill, także to...
No tak, no ja go próbowałem gonić właśnie i tak raz mi świeciło, raz nie.
Można gadać już jak chcesz, bo wiadomo.
<laughs> Ostatecznie go dosięgłem.
<laughs>
Także no.
No. Ale, no, ale powiem ci, no...
Trzeba było zabijać po prostu tych, co się skanowali, żeby, żeby jakby ludzie, którzy są pewni, odpadli jakby z puli gra graczy, nie?
Tak. Dokładnie, bo praktycznie kilka osób się skanowało razem i to...
No i trzeba było ich pozabijać, ale no...
No. No tak, ale to na, na przyszłość, nie? Taka lekcja, że jak no ktoś jest czysty, to zostanie.
Kurde, ale druga gierka impostorem i już czułem się tak, no nie powiem, że super pewnie, ale tak już pewniej było, no.
Pewniej. No to spoko. Nie, dobrze ogólnie ci poszło, gdybyś nie trafił na takiego potężnego czada jak ja, to byś może ugrał jeszcze.
Ale tak, na pewno.
<laughs>
<laughs> Panie potężny czadzie z autorytetem.
Przeczytaj sobie, co mam napisane nad głową. Tyle mam ci do powiedzenia.
Sorry.
<laughs> Ariana, bądź tak dobry i wydaj na siebie wyrok śmierci, bo czekamy.
Dobra.
No.
Arienak też na siebie. <laughs> Jak ten, jak, Boże, jak się nazywał ten jeden z dziesięciu, ten chłop przepotężny?
Yy, Artur Baranowski.
Tak, no to on, jak on wziął na siebie jak ten chłop. <laughs>
Na siebie poproszę.
To ile jeszcze gierek?
Dobra, ja na razie kończę, może wbiję później.
Gratulacje.
Gratulacje.
Spoko, dzięki za gierkę. Ariana. Kaszkiet. Dobra, kabelki robimy. Kto, zaraz, kto wszedł? Kto wszedł do gry? A miał się żegnać. Co to jest? A nie, killer, dobra, nie wiem. Dobra. Pozytywna <coughs> atmosfera, bo ja już tu siedzę przygnębiony. A ja przecież tutaj mam robić show, także siema widzowie, co u was słychać? Lecę z rakietą, let's go, uhu! Ależ ta gra jest fascynująca, jak się jest crewmate'em po raz dwudziesty ósmy. Nie, dobra, jakby dobra. Mhm.
To jest ostatnia moja gra w tej grze, nie? I on mnie w pierwszej turze zabija. Mój najlepszy przyjaciel. Bez komentarza, nie? Jakby pozostawię to bez komentarza.
Nie pytam gdzie.
No dobra, panowie, Mikołaj pierwszy mówi, gdzie jest.
Aha, czyli on zabił teraz. No to nie zdążyłem.
Ja byłem aktualnie w elektryku, robiłem taska.
Azmadan, ty mówisz, gdzie, gdzie byłeś?
Że przed chwilą byłem w tym, w storage'u i mijałem się z Goodim.
Dobra, Mateusz?
Ja właśnie wychodziłem z reaktora.
Mm, Kilroy?
Eee, nie wybaczę ci tego, nie wybaczę ci tego.
Ja byłem w adminie.
Osoba, którą mi, mnie zabiła.
Robiłem tam kartę długo, długo, długo. Mikołaj tam chwilę był.
Mhm.
No i teraz patrzyłem, gdzie kto był.
No dobra, ciało jest w weaponsach.
Eee, musi zabić wszystkich.
Jakoś wszyscy ominęli to miejsce, najbliżej jest niby Kilroy, ale zastanawia mnie ten Azmadan, ponieważ ja nie pamiętam, żebyśmy się mijali w storage'u.
Nie Spokojnie.
No, tuż przed chwilą przebiegałeś koło mnie.
Nie zdążyłem dać ja.
Od strony admina w stronę elektrykala.
W ogóle tędy nie szedłem. Ja szedłem od góry, ja przez enginy. Tak naprawdę powiem wam coś więcej. Ja w połowie tej rundy, dawno temu, zobaczyłem, bo ja generalnie mam witalsy, że Rabo umarł i zacząłem szukać jego ciała.
Jak troluje?
Przebadałem całą lewą stronę mapy i tak naprawdę od Upper Engine przez kafeterię poszedłem do Weapons i tam leżał tak naprawdę Kefcio.
Jak kłamie?
Więc Rabo też musiał zostać zabity po prawej stronie i strasznie mi to susuje, Azmadan, że ty mówisz, że się mijaliśmy w storage'u, gdzie ja tam byłem bardzo, ale to bardzo dawno temu.
Jak kłamie?
Nie no, przed chwilą, centralnie, nie wiem, trzy sekundy temu, cztery
Jak
Nie.
sekundy i pobiegłeś w stronę elektrykala.
kłamie, nie mogę. Nie mogę, jak kłamie, chłop.
Nie, nie ma na to najmniejszej szansy. Nie, to nie byłem ja, to na bank nie byłem ja. No dobra, skipujemy.
Ja chcę tylko powiedzieć, jako duch, oczywiście nic nie mówiąc, że yy, moje serce krwawi. W ostatniej mojej grze w Among Usa w życiu ktoś mnie zabił w pierwszej rundzie. Pozdro dla tego kogoś. Mam nadzieję, że jest z siebie zadowolony. Miłej gry.
Przez was Rabo ma depresję. W sumie głównie przeze mnie.
No nie, no przecież on zabija, jaki on jest, jakim jest trolem, no przecież widziałem to. Ale, ale jak dobrze udaje.
Na Dolanda robiłem, no.
No dawaj, Anonus, słuchamy.
Między Navigation a Shield w korytarzu, w sensie tuż przed Shield, biegł Goody. Biegł Goody, a za nim były zwłoki, więc musi być Goody.
Czyli to był shapeshifter po raz kolejny, bo ja poszedłem z navigation na górę przez weaponsy do kafeterii. I też już widziałem na Vitalsach, że to ciało nie żyje i widziałem Mateusza wcześniej w navigation.
To ciekawe, czy Shapeshifter tak ogarnia. Ej, ale Goody mi nie, nie fejkował chyba, że ma witalsy, bo ktoś mógłby powiedzieć, że on kłamie.
Słychać mnie w ogóle? Słychać. Widziałem Mateusza wcześniej w navigation, tylko kto do nas dobiegał? I to jest, wśród nich jest impostor. To jest albo Azmadan, chociaż teraz wątpię.
Wszyscy są jasnymi kolorami.
Kilroy albo Peter to był, ale nie pasuje mi ta Dla mnie to był Kilroy.
Nie, to nie byłem ja. Ja, ja przechodziłem koło tego.
Ja bym, no, ja bym albo skipował, albo wotował Kilroya.
Oni teraz powinni spytać, na kogo zagłosował Kilroy.
Bo to po raz kolejny Shapeshifter ogarnął, że, że ja tutaj za dużo mieszam i on się zmienił we mnie i, i po prostu tutaj próbuje nas rozegrać.
Śmiesznie będzie, jak to będziesz ty.
No śmiesznie będzie, ale to nie ja, więc żart spalony.
To jest zabawne, nie?
Każdy tak mówi.
No,
Głównie ja.
Też to możemy wziąć pod uwagę, stosować też ciebie, że nie ma shapeshiftera, nie?
Ja muszę zobaczyć w ogóle, kto jest, bo nie wiem.
Dobra.
Okej.
Ale nas rozegrał.
Zobaczymy.
Co, już? Koniec? Czy nie? Nie. Ja jestem Guardian Angelem, ja muszę o tym pamiętać. Ja muszę latać za nim. A, to dlatego nie wiem, kto jest. Okej. Zobaczmy, czy on fejkuje? Czy mówi prawdę? Ja też powinienem te questy robić. Kurde. Dobra, on ma cooldown. Ja szybko zrobię sobie download i lecę do niego, żeby kogoś uratować. Ale faktycznie to musiał być shapeshifter wtedy, bo to by się zgadzało. No bo on by tam nie mógł zabić tego, żebym ja nie widział tego. Gdzie on jest? To jest zabójcą. Tu jest Goody, uwaga.
Hello, motherfucker.
Co jest? Obroniłem go. Goody nie widzi! No co on robi, no? Goń go! Kto to jest? Nie wierzę, nie wierzę w to, nie wierzę w to!
Dobra, to, to co się teraz stało, to było dziwne bardzo.
Dawaj, Miki.
Co było?
Ogólnie nie wiem czemu. Aha, dobra, już wiem czemu. I zaraz mnie wali.
Ale to było złoto.
Ale ogólnie to wychodzę z elektri- elek- elektrykala,
Co jest? A Goody nie ogarnia.
No.
a myślałem przez chwilę, że był tam shapeshifter. A to się okazało, że po prostu miałem lagi.
Był na bank.
Co?
Miałeś lagi, chłopie! Chodzi o to, że ja byłem z Mikim w elektryku, dobiegł do nas shapeshifter i...
No, Jakie lagi? To nie były lagi.
No ty mówisz, że miałeś lagi, tak?
No, bo widziałem dwóch
Czy Mikołaj myśli?
Dobra.
goodie.
Ja... I on myśli, że to są lagi?
To nie były lagi, to był shapeshifter. Dobra, kto gdzie był?
Okej.
Peter, gdzie byłeś?
Tak lagi nie działają.
Jestem
Co on gada?
Co?
O dwa. O dwa wi- widział
Azmadan.
Ja w tej...
mnie Azmadan, jak y, lazłem w tamtą stronę.
O, czyli Azmadan jest.
Nie, nie widziałem.
Aha.
Kiedy?
Ty chyba robiłeś u góry śmieci albo do Klauda, a ja Klauda.
No byłem na śmieciach na górze, tam przy śmieciach, ale nie, nie robiłem śmieci, tylko biegłem tam, żeby zrobić to pobranie, nie?
A, okej.
Ja nie wiem, kto jest, impo- kto jest tym impostorem.
Teoretycznie można skipnąć, ale Uważam, że, że roz, rozbiegniemy się na cztery strony świata, impostor zabije dwóch i jest po grze, więc nie ma co tego skipować.
Ja bym wolał nie skipować. Mhm.
Ogólnie mnie
Ja z
Ja nie mogę w to zagrać.
ostatni raz było.
Mikołajem, jeżeli mi tylko wierzycie, ja z Mikołajem jesteśmy na bank czyści, bo tak jak mówię, my byliśmy we dwóch w elektro i nagle tam wbiega kolejny ja, nie?
Nie wiem, kto jest impo. Tak.
Nie wiem, czy on już się...
Ja byłem w szoku w ogóle.
Ja robiłem taska, nie wiem, czy on się zmienił przy nas, czy po prostu wbiegł i nie ogarnął, ale na bank tam wbiegał shapeshifter, którym jest albo Peter, albo Azmadan.
Czyli Goody go widział. Czemu on robił taska w takim razie?
Nie ma absolutnie innej możliwości.
Ej, Goody, mam pytanie takie.
Ja z Madan.
Y, Bo jak ja wy wychodziłem z Elektrikala, to ty też zacząłeś uciekać, czy to Shapeshifter raczej
No.
Ty.
uciekał?
Ja, zaczął, ja zacząłem biec do emergency, bo ja byłem pewny, że ty widziałeś, kto się zamienił tam, albo kto w ogóle wbiegł.
Nie.
Ja biegłem po prostu do emergency, no bo dwóch
Nie.
Ty.
nie widzę, no to trzeba uciekać.
Ale całe
Nie, uciekał Shapeshifter.
Czekaj, czekaj, czekaj.
szczęście,
No.
Bo Peter od razu głosuje na mnie.
Tak, dlatego ja głosuję na Petera.
Świetnie.
Dlatego ja głosuję na Petera.
Aha. Mówię wam od razu, to nie jestem ja.
Masakra, po prostu masakra.
No i dupa.
Dlaczego?
Przegraliście.
Co to za logika?
trudno się mówi.
Co to za logika?
Trzeba od razu nie głosować. To na własne życzenie. To, to, to.
To, to nieprawda. Ty zwarzywiłeś, co z tego, że od razu zagłosował? No skoro mówisz, że to jest albo Peter, albo Azmodan, to on głosuje na Azmodana. Co jest z tym dziwnego?
Cholera.
Co jest z tym dziwnego? Goody, impostor. Co on zrobił? <laughs> No oczywiście sabotaż i tyle. Ej, ja mogę, ja mogę im to wygrać. Ja mogę im to wygrać. Tylko ja muszę uratować go.
Cholera.
Patrz.
Nie świeci.
Nie, nie uciekaj, Mikołaj! Nie uciekaj, bo ci się skończy shield! Nie uciekaj przed nim, chłopie! Nie! Nie, no i koniec. Nie, te... O Jezu, nie. Szybko, szybko. Nie tu. No i koniec. Koniec. Good impostor, tyle mam do powiedzenia.
Good impostor.
Bo Peter usłyszał od Goody'ego, że na sto procent czysty jest Mikołaj i Goody, zaufajcie mi, powiedział Goody. Więc co zrobił Peter? No skoro on nie jest, to zagłosował na Azmadana. A wy jakąś niezrozumiałą logiką uznaliście, że skoro on już zagłosował na jedyną osobę, która może być impostorem, to znaczy, że jest winny. Co? Co się tu stało?
Mówiłem, to jest rasizm.
Co się tu stało?